Witam Cię serdecznie w pierwszym odcinku cyklu Od zera do self-publishera, w którym to pomagam pisarzom i twórcom internetowym w stworzeniu, wydaniu i promowaniu oraz dystrybuowaniu e-booków i książek na wysokim poziomie. Ty po prostu pisz, a ja pomogę Ci wreszcie. Na początek, jeśli mnie nie znasz, jeśli widzimy się bądź słyszymy po raz pierwszy, to pozwól, że się przedstawię w dwóch zdaniach, czyli regułką, którą każdy z nas, twórców internetowych, pisarzy, powinien mieć przygotowane, a wręcz wdrukowane w nasze DNA, tak żeby znać je na pamięć, nawet kiedy zostaniemy obudzeni w nocy. Czyli dlaczego czuję się uprawniona do tego, by mówić Ci o self-publishingu, o wydawaniu, o promowaniu książek, e-booków na wysokim poziomie. Monika Liga, pisarka, self-publisherka, ponad 30 wydanych tytułów w niespełna 4 lata. Większość wydałam samodzielnie w self-publishingu, część z wydawnictwem na początku, żeby sprawdzić, jak to jest, później, żeby zająć się tym, co robię w tej chwili, czyli tworzeniem kursów, e-booków, którymi pomagam i wspieram innych twórców, pisarzy w tworzeniu, wydawaniu, promowaniu i dystrybuowaniu e-booków i książek na wysokim poziomie. Dodam jeszcze, że w 2022 roku otrzymałam nagrodę Empiku z serii Namiętne Historie, a od 2024 roku pomagam pisarzom, self-publisherom, ale nie tylko, właśnie na ich drodze pisarskiej, na ich ścieżce, a w końcu autostradzie, bo tak się zazwyczaj dzieje, że pisarze, którzy do mnie przychodzą, twórcy, z którymi zaczynam współpracę, na początku z pewną nieśmiałością, a później już pędzą jak ja to lubię mówić, konie po betonie. No to przejdźmy do tematu dzisiejszego i zanim zaczniemy, poproszę Cię jeszcze o zaobserwowanie mnie w aplikacji, w której słuchasz mnie bądź oglądasz, aby nie umknęły Ci kolejne odcinki. I bardzo ważna sprawa, w notatkach do tego odcinka znajdziesz e-book, a właściwie wideobook, do którego pobrania bardzo Cię zachęcam, bo jest on nie tylko podsumowaniem tego odcinka, ale też przykładem tego, jak może oraz jak powinien wyglądać poprawnie, co najmniej poprawnie, a właściwie dobrze stworzony e-book, a dobrze stworzony po to, by nie stał się Twoją antyreklamą. I tutaj lubię się posłużyć takim przykładem niezbyt pochlebnym dla jednej z twórczyń, dużych twórczyń internetowych, której e-booka kupiłam i ten e-book był tak źle zrobiony, tak fatalnie zrobiony, że odrzucił mnie od zakupu innych usług, więc Między innymi ten cykl od zera do self-publishera jest po to, by pomóc Ci nie doświadczyć czegoś takiego. Przypuszczam, że ta osoba nawet nie wiedziała o tym, że coś takiego się dzieje. No, ja Ci pokażę, powiem, podpowiem, a mam nadzieję, że również pomogę w tym, żeby Twój e-book nie był odstraszaczem od Ciebie, od Twoich książek, e-booków, usług, tylko Twoją reklamą, pajęczą nitką, która poprowadzi do Ciebie, do Twoich usług bądź strony internetowej. Kiedy pobierzesz tego e-booka, to zauważ, że ma on określone funkcje. Ja mu nadałam te funkcje, bo e-book, oczywiście książka papierowa również, ale tutaj będę się głównie skupiała na e-booku, który można tworzyć bądź bezpłatnie, bądź niskim kosztem, przy oczywiście wykorzystaniu odpowiednio umiejętności. To e-book, wideobook, kursoksiążka bądź workbook może mieć określone funkcje, które bardzo nam sprzyjają do reklamowania nas, do wspierania naszych biznesów, do wspierania naszego wizerunku, czy to eksperta, czy pisarza. To jest narzędzie. Tak należy z niego korzystać, a ja Ci powiem jak. Ty po prostu pisz, a ja Ci w tym pomogę. Tyle słowem wstępu, zaczynamy snucie historii. I od razu uprzedzam, to nie do końca będzie moja historia, bo moje pisanie, o którym w tym inauguracyjnym odcinku chcę Ci powiedzieć, skąd się wzięło coś, co kiedyś ktoś nazwał, a ja lubię to powtarzać, skąd wzięła się ta sraczka pisarska, czyli te ponad 30 wydanych tytułów, a przynajmniej drugie tyle napisanych i czekających na swoją kolej. Będzie to głównie opowieść o czterech osobach imieniem Jan i Janina. Muszę zacząć od tego, że ja nigdy nie marzyłam o tym, żeby być pisarzem, pisarką. I właściwie to tak mówiąc szczerze, jako dziecko, nie wiem, czy to typowe, czy nietypowe, może kiedyś kogoś zapytam, a może ty mi właśnie powiedz w komentarzu tutaj pod tym odcinkiem, czy będąc dzieckiem zastanawiałeś się, zastanawiałaś, kim chcesz być? Strażakiem, kucharzem, pilotem, pilotką? No ja tego nigdy nie miałam. Nigdy się nie zastanawiałam, kim chcę być. Na pewno już nie myślałam o tym, żeby być pisarką. Natomiast o byciu pisarką marzyła pewna bardzo bliska mi osoba, właściwie jedna z gałęzi genealogii mojej rodziny, czyli moja babcia. I tutaj muszę Ci powiedzieć, bo mnie to właściwie to nie bawiło mnie do momentu, w którym nie zdałam sobie z tego sprawy. Miałam dwie babcie Janiny i dwóch dziadków Janów. Zobacz, wszystkie moje gałęzie miały imię Jan. I właśnie dziś powiem Ci o jednej z Janin. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wyglądała moja babcia, to tutaj znowu zapraszam do pobrania e-booka. Tam umieszczam zdjęcie mojej babci, a jeśli oglądasz ten odcinek na YouTubie, no to Oto babcia Janina. Tak więc babcia Janina bardzo chciała być pisarką. Marzyła o tym i nawet bardzo dużo robiła w tym celu, mianowicie uczyła się korespondencyjnie. Wiesz, nie było internetu, nie mieliśmy tak pięknych czasów jak dzisiaj, że dostęp do wszystkiego jest, no i tylko trzeba znaleźć na to środki w postaci czasu, a często również w postaci pieniędzy, jeśli chcemy szybciej dotrzeć do miejsca, w którym chcemy być. Moja babcia uczyła się korespondencyjnie, czyli wiesz, przysyłano skrypty ze szkoły, ale niestety nie udało jej się wchłonąć tej wiedzy, ponieważ te skrypty, no cóż, powiem wprost, lądowały w piecu. Babcia Janina według dziadka Jana miała być żoną, matką, kucharką, a nie pisarką. Dziadek chciał mieć żonę i gospodynię. No cóż, nie mi to oceniać, nie żyłam w tamtych czasach. Wiem tylko, że babcia bardzo z tego powodu cierpiała. Cierpiała do pewnego momentu, kiedy to postanowiła się rozwieść. I wiesz, jak na jej czasy, to było bardzo odważne. Dodam od razu, że babcia nie związała się już z nikim, chociaż absztyfikantów nie brakowało. Kręcili się wokoło, ale babcia oddała się jedynej swojej największej życiowej pasji, czyli literaturze. Nie, nie pisała. Do tego już nie doszła, natomiast czytała, czytała tonami, dosłownie tonami książki, każdą wolną chwilę na to poświęcając. Czytanie wygrało z gotowaniem, z uprawą ogródka, chociaż miała epizod, kiedy lubiła uprawiać kwiaty, ale w pewnym momencie pamiętam tylko góry książek, które oczywiście poza momentami, kiedy babcia musiała wykonywać zawód swój wyuczony, czyli dziewiarki, robiła na maszynie swetry, wiesz, mieliśmy taką wielką maszynę teraz robią to maszyny, czyli elektroniczne maszyny. Wtedy moja babcia była takim silnikiem napędowym i przez cały dzień przesuwała tą szynę, wydłubywała igły, które się łamały, kleła przy tym jak, no pamiętam, że potrafiła niezłymi, bardzo soczystymi wiązankami rzucać w kierunku maszyny, która nie współpracowała, ale kiedy nie musiała pracować, czyli robić swetrów bądź ich zszywać, to czytała. Przypuszczam, że w dzisiejszych czasach miałaby cały czas słuchawki w uszach, czyli audiobooki sączyłyby treści do jej uszu, no ale to nie były te czasy. Wyobraź sobie teraz te czasy. Wszystko było na kartki.
w sensie jedzenia, artykułów wszelakich, których dostęp był mocno ograniczony. Jak nie wiesz, co to są kartki, to znowu tak wyglądały kartki, a tak częściowo użyte. A jeśli słuchasz tego, nie oglądasz, no to znowu zapraszam Cię do pobrania e-booka. Tam zobaczysz, jak wyglądały takie kartki. No chyba że wiesz, chyba że jesteś z tych czasów. Ale dlaczego mówię Ci o tych kartkach? No bo wiesz, większość kobiet chodziła do domu z siatami. Te siaty też były charakterystyczne, albo ostatnio takie modne, wiesz, rozciągane. Wchodzimy w ten trend eko, jeśli chodzi o siatki, albo takie siaty materiałowe z uszami. No i kobiety, oczywiście nie tylko kobiety, ale zazwyczaj kobiety stały w kolejkach. No bo to, że miałaś kartki, super, to był jeden z elementów, ale drugim musiał być produkt, który można było kupić za te kartki, a umówmy się, tych produktów nie było dużo na półkach. I kolejki potrafiły być, nawet komitety kolejek. Większość kobiet chodziła albo stać w tych kolejkach. Czasami były właśnie te komitety kolejkowe, które zajmowały miejsce w kolejce. Ja byłam za mała, żeby stać w kolejce, ale wiem, że młodzież też stawała jako zmiana w tej kolejce, szczególnie w zimy, kiedy stało się po kilka godzin przed sklepem. Wyobrażasz to sobie w czasach przesytu wszystkiego, kiedy musimy wybierać, na co swoje złotówki przeznaczyć, a wtedy nie było takiej opcji. Wtedy szukało się towaru, który można kupić. Już nie powiem o peweksach, może przy innym odcinku, bo zaczyna mnie tu wciągnąć opowieść o PRL-u, ale kobiety chodziły do kolejek, stały w kolejkach, a później, kiedy udało im się coś kupić, szły z tymi siatami. Największość kobiet, tak zapamiętałam obraz kobiet, że szły z siatami do domu. Moja babcia też chodziła z siatami i to zazwyczaj potężnymi, tyle że ona nie chodziła ze sklepu, tylko chodziła z siatami z biblioteki. Moja babcia przynosiła do domu w siatach na zakupy po kilkanaście książek co najmniej. Takie cegły. Nie mieliśmy blisko z biblioteki do domu i na dzisiejsze czasy to babcia mi się kojarzy z taką Bellą z Pięknej Bestii, tyle że Bella miała tam tylko kilka egzemplarzy do wyboru. Moja babcia miała chody w bibliotece, czyli dostawała mniej więcej przydział 3-4 osób. Myślę, że bibliotekarki to też robiły dla świętego spokoju, żeby babcia nie musiała tak często chodzić, wyciągać karty, bo wiesz, to nie było to, co w tej chwili, że wszystko masz z cyfrowo poukładane. Wtedy miało się swoją papierową kartę, każda książka miała swoją papierową wklejoną kartę, czasami kilka kart jedna na drugiej, przybity stempel, miało się określony czas na przeczytanie, na oddanie i moja babcia nosiła te kilkanaście książek do domu i co parę dni odnosiła, wymieniała na kolejne.
Tak zapamiętałam moją babcię. Kiedy przychodziłam do mojej babci do łóżka, rano, jako bąbel, po śląsku bajtel, wchodziłam do babci i babcia co robiła? Oczywiście czytała mi książki. No i jakoś mi tak zaszczepiła tą miłość do książek, to uwielbienie. I tu dochodzę do momentu, skąd wzięło się to moje pisanie. Nie było tak, że ja od razu, kiedy babcia mi zaszczepiła to ziarenko, to już zaczęłam pisać, bo wiesz, no ziarno potrzebuje czasu na to, żeby wykiełkować i zazwyczaj warunków. No i kiedy było dobrze, to ja nie pisałam. Ale w pewnym momencie mojego życia, już długo po śmierci mojej babci, przyszedł czarny okres w moim życiu. Mianowicie lokale gastronomiczne i to takie duże, dużo ludzi zatrudnionych, sieć lokali i za dużo pracy, za dużo obowiązków, za dużo zobowiązań i niestety przemęczenie, które poskutkowało tym, że w pewnym momencie podpisaliśmy z mężem niezbyt dobrze przemyślaną umowę. Umowę z centrum handlowym. Cechą tej umowy było to, właściwie w większości umów z centrami handlowymi jest to, że te umowy są bardzo dobrze skonstruowane, ale są one głównie ochroną interesów centrum handlowego, zarządcy. No i kiedy przyszedł gorszy czas, kiedy spadły obroty, kiedy zaczęło się dużo rzeczy sypać po drodze, kiedy minęła miłość do gastronomii, przytłoczona nadmiarem obowiązków związanych z byciem gastronomem i niewiedzą, bo z perspektywy czasu widzę, ile rzeczy nie wiedziałam. No ale wiesz, kiedy tego nie wiesz, to nie wiesz, że tego nie wiesz. Wiem, masło maślane, ale podejrzewam, że rozumiesz, o co mi chodzi. W związku z tym, że było źle, że było coraz gorzej, że długi rosły, a wykręcić, czyli wyjść z tej umowy, nie dało się zbyt łatwo z różnych względów, nie będę teraz tutaj w to wnikać. Przestałam spać. Po latach dowiedziałam się, że to była depresja. Nie wiedziałam, że to była depresja. W ogóle nie wiedziałam, czym jest depresja. Jednym z objawów było to, że przestałam sypiać. Wiesz, przeciążona stresem wątroba wybudzała mnie każdorazowo codziennie po godzinie. Ileś miesięcy tak wytrzymałam. Po iluś tam miesiącach jeszcze wynajmowaliśmy z mężem i z dziećmi mieszkanie i to mieszkanie było tak usytuowane, taki miało rozkład, że nie dało się wstawać w nocy, by nie obudzić innych. No więc nie wstawałam, leżałam w ciemnicy i taplałam się w błotku mentalnym. Dosłownie, chociaż bardziej mi się tutaj nasuwa określenie, że taplałam się w gównie mentalnym.
I kiedy było już bardzo źle, i kiedy chyba tylko krok dzielił mnie od tego, żeby przejść kompletnie na ciemną stronę, to w mojej głowie odpaliła się historia. I to jakaś historia, nie jakaś. Kiedyś w którymś z e-booków pokażę Ci ją, ale to przygotuję ją najpierw. Historia, która była opowiadaniem romantycznym, słodkim, romantyczno-erotycznym, bo zapomniałam dodać, że jestem głównie pisarką romansów z dużą ilością erotyki, kryminałów, thrillerów z sensacją, z dużą ilością erotyki. No i od tego się u mnie zaczęło, że wymyśliłam sobie opowiadanie romantyczne, słodkie, słodko pierdzące wręcz. Ale to opowiadanie uratowało mnie od szaleństwa. Jak to się stało? Zaczęłam sobie opowiadać to opowiadanie w głowie. Najpierw opowiadałam je, żeby nie myśleć o tym, co jeszcze muszę poza nerką sprzedać, żeby wyjść z długów, które z każdym miesiącem coraz bardziej wpadaliśmy. I opowiadałam sobie tą słodką historię raz, kiedy zaczynały się wkradać te straszne myśli o właśnie tym, co tu jeszcze zrobić, żeby nie wylądować za długi w więzieniu. Opowiadałam sobie drugi raz, trzeci raz i po kilku dniach zaczęłam usypiać. Kiedy się budziłam i znowu włączały się te czarne myśli, odpalałam tą historię w głowie. I wiesz co, tak z perspektywy czasu, to widzę, że to był mój sposób na medytację. Znaczy nie tylko mój, ale w tamtym czasie mój. Po kilku tygodniach ta historia działała już tak, że kiedy tylko się budziłam i zaczynałam sobie myśleć o początku tej historii, usypiałam. I tak zaczęłam przesypiać noc po nocy i zaczęłam wychodzić z tego mentalnego gówna. I tutaj od razu w trend, że z rozmów z pisarzami, z którymi działam, z którymi pracuję, wiem, że większość zaczyna pisać właśnie w takim czarnym momencie swojego życia. I znowu zapraszam Cię, pobierz tego e-booka, który jest tu na dole, bo tam masz namiary na z różnych względów, pod koniec powiem Ci więcej. Wymyśliłam historię, postanowiłam ją spisać, spisałam i opublikowałam. Opublikowałam na portalu, nie moim, portalu opowiadań erotycznych pokątne.pl. Z tego co wiem, ten serwis, ten portal nadal działa, ale kiedy opublikowałam to opowiadanie, przestało działać nasennie. Czyli już nie było, że opowiem sobie je znowu w nocy, bo tak jakbym je już odcięła. Historia wymyślona, napisana, puszczona w świat, cyk, nie działa. No więc zaczęłam wymyślać kolejną.
I później kolejne. Każdą publikowałam świeżutką, prosto spod tak zwanej igły, czyli spod palców, i one przestawały działać. Już mi to nie przeszkadzało, bo już znalazłam sposób na to, żeby spać. Ale tak to się zaczęło. I tutaj urwę historię o sobie. Powiem tylko jeszcze, że w pewnym momencie trafiłam na szkolenie z bardzo dziwnych względów, o których nie będę Ci dzisiaj mówić, ale szkolenie nazywało się Samokontrola umysłu metodą Silvy. I tam olśniło mnie, że ja wymyśliłam sobie swoją metodę Silvy. I chciałabym Cię tym samym, tą opowieścią o mnie zaprosić do pisania. A jeśli masz coś napisane i chcesz to wydać, to ostrzegam, że po wydaniu będzie Cię ciągnęło już do kolejnej części, a jak nie, to ja Cię będę ciągnęła do napisania kolejnej części tomu, kontynuacji bądź całkiem nowej historii. Ale tu chcę Cię też zachęcić do tego, że jeśli masz taką historię napisaną, wymyśloną, to nie trzymaj jej w głowie. Jest kilka zagrożeń, o nich będę mówić też w innych odcinkach. Ten ma być krótki, ja już widzę, że taki krótki nie będzie. Ale jeśli historia, którą napisałaś, napisałeś, zostanie w odmętach komputera i nie pokażesz jej światu, to może się stać coś, co bardzo często widzę, mianowicie historia pofrunie do kogoś innego. Czyli ona będzie przez ciebie napisana, ale ponieważ chce być zobaczona i przeczytana, to pofrunie do innego pisarza, który ją napisze i kiedyś ją możesz przeczytać i wtedy, i wiem, że to może brzmieć dla ciebie magicznie, ale za dużo razy to widziałam, żeby w to wątpić. Historia, która jest przez ciebie napisana, nie pokazana światu, poleci do innego pisarza, on ją też napisze. Po swojemu, przepuszczając przez pryzmat swoich myśli, spostrzeżeń, pisząc ją po swojemu, ale to będzie ta sama historia. Naprawdę widziałam to wiele razy. Widziałam też zdumienie pisarzy, którzy to o tym się na przykład dowiedzieli, bądź ktoś im doniósł, że cześć, widziałem tą historię, popełniłeś plagiat, albo ktoś popełnił plagiat, bo napisał to samo co... Okej, to tyle o tej historii, ale między innymi jest to powód, żeby wyjść ze swoim pisaniem do świata. Najlepiej pod imieniem, nazwiskiem, ale być może też, tak jak i ja, wstydząc się tego, co się pisze, kiedyś tak było, teraz już nie, i pisząc pod pseudonimem. Też się tak da, z takimi pisarzami, twórcami też pracuję, którzy jedni zostają pod pseudonimem, ale większość ośmiela się, głównie pod moim wpływem, zresztą nie tylko moim, ale i innych pisarzy, z którymi działamy w grupie, i zaczynają pokazywać się jako osoba realna.
A jeśli masz już coś napisane albo myślisz o wydaniu w trakcie pisania, no to w ogóle idealnie, że tutaj trafiłaś, trafiłeś, bo w notatkach do tego odcinka, jak również w tym e-booku, mam dla Ciebie webinar z ukrytym skarbem. Więcej nie powiem. Zapraszam do obejrzenia, ale też obejrzenia. I tutaj powiem najpierw dlaczego. Większość z nas wchodzi w jakieś szkolenia albo pobiera bezpłatne e-booki, bezpłatne szkolenia, kursy, takie też u mnie znajdziesz, i ich nie przerabia. Ma to miejsce, to o tym też mówię w webinarze szerzej, tu powiem w dwóch zdaniach. Nasz umysł komunikuje nam coś takiego. Pobrałeś szkolenie, zrobiłeś coś, wystarczy, siedź na dupie tu, gdzie ci dobrze, nawet jeśli ci niedobrze, naszemu umysłowi dobrze, bo nie narażasz się na zagrożenie. A wyjście, czy tam poszerzenie strefy komfortu, no to jest właśnie coś takiego, że zaczynasz się rozwijać i chcesz poznawać nowe drogi, nowe ścieżki. Ja Cię na taką ścieżkę zapraszam. Więcej znajdziesz tutaj w notatkach do tego odcinka i w samym e-booka. Zobacz, co możesz stworzyć samodzielnie. To nie jest jakiś mocno rozbudowany e-book, ale ma kilka fajnych funkcji, jak na przykład nagranie wideo, nagranie audio, QR kody do zeskanowania, chociaż ten chyba akurat nie ma. Ma natomiast aktywne linki, aktywne klikalne menu i taki standardowy sztych, taką formatkę, w której ułatwiam sobie tworzenie kolejnych e-booków. Robię z tego proces, żeby było szybko <clears throat> i tego między innymi chcę Cię nauczyć, jeśli oczywiście będziesz miał ochotę coś takiego robić, ale o tym więcej w tym webinarze z zaszytym, ukrytym skarbem. I właściwie w tym odcinku myślę, że to będzie tyle. Proszę, zaobserwuj mnie w aplikacji, w której słuchasz, polajkuj, daj serduszko, a jeśli masz gwiazdki do dyspozycji, to oczywiście najlepiej maksymalną ilość gwiazdek, bo tak lubię i tak bardzo poproszę. Zapraszam na stronę www.poprostupisz.pl. Tam znajdziesz sporo wiedzy, jak również sposób na pracę ze mną, na działanie ze mną, jeśli chcesz wydać coś. I poproszę Cię też, podaj ten odcinek komuś, komu wiesz, że może pomóc, kto marzy o napisaniu bądź wydaniu czegoś swojego, albo na razie myśli o tym i coś tam bąknął, ale nie ma śmiałości jeszcze, żeby nazwać się pisarzem, bo tego też trzeba się nauczyć i to jest jedno z ograniczeń, nad którym pomagam pracować, czyli przepracować je. W tym odcinku to wszystko. Bardzo dziękuję za wysłuchanie, obejrzenie do końca. Bardzo dziękuję i do kolejnego odcinka.